Siemaneczko, witajcie w naszym mm, odcineczku. Zdobyłem normalnie Walturi z Kaloduri. Patrzcie, mam la kukaracze i mam jeden biliona. Teraz mam pół biliona, dwa pół miliona. Pa. I mam lustraler. Pa, kto ze mną gra. I babolek. Pum. Pa. Ja lustraleritos. Patrzcie. Jest ta wiedźma, straszna, tylko głup. Nie, nie jest głupia. Dobra, e, co on ma w ogóle? Te brainroty? On tutaj już się szykuje, no i mnie. No on... O kurwa. Pierdolę to. Dobra. S? Chcesz? Chcesz tym dostać? Chcesz? Patera. Puh. Kurde. Nie trafiłem go. Ale na serio. Pa. Ile mam baterii? Pa. dwadzieścia. Pa, ja mam tylko to jeszcze. Pa. Pom! Trafiłem go i zginął. I ja nie mogę, to jest gra, która jest niemożliwa. Pa. On ginął. Przed chwilą on zginął. Pięć. Pa. Dobra. I ja mam najlepszego, który mogę. Piszcie komentarze. Piszę w komentarzach hash, aż tak, żebyście dostali za darmo free Brainrota, jak macie. Macie już tutaj podpis sami jeden dziewięć dziewięć jeden sześć siedem. O! Nie! Ja go biorę. Ja go biorę. Ty nie bierzesz. O co? <laughs> I co? Nie będę grał z nim. I ja nie mogę. I ja nie mogę. I ja nie mogę. Dobra, to ja tak szybko wejdę. Hu, hu. Dobra. E. S. Mam kolejny. No i jeszcze kolejny. Ja nie dostałem ani łapki w kołach. Kolach? Dwa. Nie! Ale to jest szczęście, bo mam najlepszego brainrota Traco Dinozauro. On zarabia mi ponad dwa miliona. Ale dwa miliona to jest takie spoko.
Pa. Pa! Nie ma ani jednego brainrota. Patrz. Patrz. A ja... Ej, tu jest czterech. Jak wrzucę je do maszyny. Chłopie! Myślałeś, z kim gadasz? Z kim gadasz, mówię. You guys for two... <laughs> Ej, ale fajne. A ty chcesz ze mną stać? No właśnie. No to, ej, no mi zasłania ciągle ten twarz. O nie no. To, to mi ciągle zasłaniało twarz. Ty. Ty, chłopie. Nie bardzo ci się cieszy? Oj, co dostajemy? Kolejna! Dobra, wezmę ją. Dobra. <laughs> To, ale to tak na serio. Dobra. Idzie kolej, kolejny raz. No, nie. Pa. Wielkie niż ja. Uhu. Pa. Pa, gdzie ja jestem. Pa, gdzie ja jestem. Ja jestem w niebie. Hmm, oni ma... Dobra, nara. Zobaczycie moje brainroty jutro. Nara.